Piesi nie mają lekko, gdy takie czerwone B M W sobie jedzie pod prąd i omija autora nagrania w dodatku na pasach. Nie chciałbym być w jego skórze, gdyby tutaj niedaleko stała policja. Kierowca wyprzedza na podwójnej ciągłej i cudem unika zderzenia czołowego. Niektórzy kierowcy myślą, że są ponad prawem. Tak jak ten kierowca Mercedesa, który myśli, że w taki sposób może wyprzedzić inne samochody.
Za kur... Debil. Kurwa masakra.
Za jazdę pod prąd może grozić nawet pięćset złotych i pięć punktów karnych. W Tarczynie srebrny samochód wyprzedza inny na pasach. Chyba bardzo chce uszczuplić swój portfel o minimum tysiąc pięćset złotych. Biały pojazd techniczny robi sobie Eldorado na drodze, a na dodatek zajeżdża drogę kursantowi. Masakra. Kilka pojazdów myślało, że zdąży ruszyć na czerwonym świetle, a niestety jedyne co im się udało, to wymusić pierwszeństwo na samochodach, które otrzymały zielone światło. Tego kierującego pokusiło na wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, ale nie wie on, że ktoś to nagrywa. Pech chciał, że chwilę później były pasy. Mandat za samą podwójną ciągłą to dwieście złotych i pięć punktów, a za pasy to już zawrotne tysiąc pięćset złotych i piętnaście punktów karnych. Pełen komplet dostarczy mu listonosz. Wyprzedzanie nigdy nie powinno być chamskie, tak jak na tym nagraniu. Zobaczcie tylko, co robi ten kierowca. Omal nie zrobił ogromnej kraksy. Tutaj niewiele dzieliło od czołówki albo zderzenia z samochodem z prawego pasa. Zdecydowanie temu kierowcy należy się mandat, a prawo jazdy już dawno powinny być zabrane. Polskie drogi jednak nigdy nie przestaną nas zaskakiwać. Kierowca białego samochodu, którego widać na tylnej kamerze, nie chce stać w korku, więc postanawia wyprzedzić, ale pod prąd, co jest naprawdę chamskie. I dzięki temu nagraniu sprawca może otrzymać sześć punktów karnych i dwa tysiące złotych mandatu. Widzimy część pasów, po których właśnie przechodzi pieszy. Natomiast co w sytuacji, w której już ktoś byłby na tych pasach, akurat tam, gdzie wyprzedzał? No, tragedia byłaby gwarantowana. Autor nagrania jadący sobie przez miasto nagle zauważa, jak z prawej strony szeryf próbuje się mu wcisnąć na pas. Cała akcja dzieje się na skrzyżowaniu. Niemal nagrywający nie zaliczył czołowego zderzenia. Plus jednak dla niego za dobre wybrnięcie z tej sytuacji bez żadnych szkód. A sprawca powinien już nie wyjeżdżać na polskie drogi. Kierowca czerwonego samochodu pokusił się o wyprzedzenie na podwójnej ciągłej, lecz niestety w takiej mgle chyba nie zauważył pojazdu nadjeżdżającego z przeciwnej strony, no i jedyne co zrobił, to wymusił pierwszeństwo. Niezbyt inteligentne było to posunięcie. Ten srebrny samochód grubo przesadził, skręca na pas, na którym w ogóle nie powinno go być. Jestem pewien, że na kursie prawa jazdy tak nie uczyli jeździć, zatem nie rozumiem jego zachowania. Z pewnością nie mówimy tutaj o zagubieniu na drodze, tylko o cwaniakowaniu.
Nie chciało mu się jechać inaczej, to wybrał najkrótszą, ale nieprawidłową formę jazdy. Miejmy nadzieję, że zrozumie swój błąd. Postanawiasz wyprzedzać, to nie bądź chamem, czyli nie wciskaj się jak sprawca, który na tym filmie wyprzedza. Po pierwsze, mógł tutaj spowodować poważny wypadek, bo jechał na czołowe, ale także wystraszył kierowcę, który spokojnie jechał prawym pasem i musiał przyhamować, bo inaczej by wjechał w tego delikwenta. Na szczęście autor nagrania przekazał, że sprawa zakończyła się sporym mandatem. No cóż, karma wraca. Nieodpowiedzialność kierowcy z nagrania jest naprawdę absurdalna. Biały samochód jedzie pod prąd i niczego się nie boi. Duża prędkość jego jazdy i upartość nie idą w parze. I jak możecie się domyślić, wszystko skończyło się potężnym czołowym zderzeniem. Czasami głupota niektórych kierowców nie zna granic. Kierowca prowadzący ten samochód nie spodziewał się raczej, że podczas normalnej jazdy spotka się za chwilę z samochodami na drodze, które wyznaczają własne zasady. No bo jak inaczej wyjaśnić to, że Audi jedzie pod prąd, a za tym Audi jeszcze kolejne samochody. No mam podejrzenia, że nie zrobili tego świadomie, bo pewnie są w szoku i nie wiedzą jeszcze, że muszą cofnąć. Jednak po chwili pełna kulturka i cofają. Widać, że chyba zrozumieli swój błąd. Gorzej jakby stali w miejscu i się jeszcze wykłócali. No ale wszystko kończy się dobrze i szczęśliwie. To rondo to jak klasyk mawia stan umysłu. Jeden kierowca skręca w lewo na rondzie, zanim dołącza się drugi kierowca i oboje jakoś nie skapnęli się, że jadą nie tak jak powinni. Szczególnie ten drugi samochód uparcie jedzie do przodu i... no cóż, w końcu mu się udaje. Nie wiem natomiast, z jakiej miejscowości jest to nagranie, choć okolica wydaje mi się znajoma. Nie mam jednak wątpliwości co do tego, że kierowcy, którzy jadą w lewo na rondzie, mogli mieć niebywałe szczęście i jako nieliczni znaleźli te mityczne prawo jazdy w chipsach, o których chodzą legendy od lat. No bo jak wyjaśnić taki sposób jazdy? Ręce opadają, gdy widzi się takie zachowania na drodze. Ten kierowca w białej Skodzie jedzie pod prąd, nie wiem do jakiego wniosku doszedł, że to jest poprawny kierunek ruchu i uparcie powinien jechać właśnie tam. Niemal nie wjechał pod tramwaj i na czołowe z nagrywającym. Szczerze mówiąc, ciężko ocenić, czy jest to chamstwo, bardziej bym powiedział, że zbłądził na drodze. Jednakże stworzył niepotrzebny stres innym uczestnikom ruchu drogowego. To nagranie trwa całkiem sporo, ale przedstawi wam sytuację tak chamską, że wręcz ciężko sobie ją wyobrazić. Także oglądajcie. Passerati jedzie prawdopodobnie powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i zbliża się do nagrywającego.
Z góry dzięki za napisy w filmie, bo dają bardziej jasny ogląd sytuacji. No ale dobra, nasz delikwent lubi być panem dróg. Jak widać, już aż go roznosi, że musi jechać na plecach autora nagrania. Pierwsze wykroczenie to jazda powyżej pięćdziesięciu w zabudowanym, ale to dopiero początek. Ten cwaniaczek się dopiero rozkręca. Jak widzicie teraz, nie zachowuje on bezpiecznego odstępu na drodze i zaczyna szarżować jak byk na koridzie, przekraczając tym samym wielokrotnie podwójną linię ciągłą oraz przejście dla pieszych. Wydaje mi się, że na miejscu pasażera ktoś siedzi, choć ciężko to określić, bo jest taka dziwna jakby mgła, przez którą ledwo co da się zobaczyć. Jeśli to jednak prawda, to dziwne, że ta osoba obok nie powiedziała, aby cwaniaczek sięgnął po rozum do głowy. Jednak zdrowy rozsądek u tego cwaniaczka już dawno zniknął. Mówimy tutaj raczej o bardzo dużych kompleksach tego kierowcy, bo nie może on znieść tego, że jest gorszy, bo jest z tyłu i ciągle szuka okazji, by tylko wyprzedzić. Na rondzie już myślał, że jest na przegranej pozycji, więc nagle zaczyna znacznie przyspieszać, doganiając nagrywającego. Zakaz do trzydziestu na godzinę i nasz pan Janusz w Passerati widzi w tym dobrą okazję do ataku, aż w końcu postanawia wyprzedzić. Jednakże czy jest wygranym w tej sytuacji? Raczej przegranym, bo czeka go wizyta na komendzie policji, a nagrywający spełnił swój obywatelski obowiązek. Brawo i oby skończyło się na utracie prawa jazdy. Oby mniej takich cwaniaczków na polskich drogach. Niech ten film będzie przestrogą dla wszystkich tych, którzy myślą, że są królami każdej szosy i że wszystko im wolno. Udostępniajcie dalej. Jemu chyba coś się pomyliło, nie dość, że pod prąd jedzie na rondzie, to zjeżdża z ronda też pod prąd. Co tu się właśnie wydarzyło? Cham w Fiacie. Wyprzedza jadąc na czołowe i zmusza tym innego kierowcę do jazdy po pasie awaryjnym. Samochód z przeciwnej strony, który wyprzedza powóz. Robi to na podwójnej ciągłej. Niewiele brakowało do kraksy. Kierowca czarnego samochodu w złych warunkach postanawia jechać pod prąd. Takie zachowanie zwiększa kilkukrotnie szanse na spowodowanie wypadku. Biały Mercedes wyprzedza samochód przed nim, na pasie z wyłączonego ruchu, niemal nie wjeżdżając na czołowe z samochodem z przeciwnej strony. Typowe cwaniactwo drogowe. Ten kierowca tak się śpieszył, że nie zauważył pieszego, który stał na poboczu. Mało brakowało, aby doszło do poważnego wypadku przy takiej prędkości. Pieszy miał kamizelkę odblaskową, ale jakimś cudem ten cham za kierownicą go nie widział i nie zwolnił. Czasem na polskich drogach spotkać możemy zbłądzonego kierowcę, który właśnie pomylił pasy i jechał pod prąd. Tym razem dokładnie tak jest, ale na szczęście ten kierowca nie był chamem i nie jechał uparcie do przodu, tylko zrozumiał swój błąd i zaczął cofać. Plus dla niego i zarazem nauczka na przyszłość. Każdemu się śpieszy w życiu. I potem taki kierowca jedzie na czerwonym, ale ten osobnik pierwszy raz chyba zrozumiał, że lepiej będzie poczekać na swoją kolej. Bo prawie doprowadził do korku na ruchu wahadłowym. Na szczęście nie robił awantur i się wycofał. Cierpliwość jest złotem, jak to mówią. Droga jednokierunkowa oznacza, że można poruszać się tylko w jednym kierunku, czyli nie pod prąd, jak robi to mały dostawczak z przeciwnej strony. Sfrustrowany autor nagrania komentuje to w ten sposób.
Kamerkę mam, kamerkę mam. Kamerę mam.
Biały Mercedes wyprzedza nagrywającego jadąc pod prąd i przez pasy. Może wydaje się, że to małe przewinienie, ale mandat byłby spory. Ta sytuacja z nocnym wyprzedzaniem mogła się skończyć tragicznie. W nocy trzeba zachować szczególną ostrożność, której nie zachował kierowca jadący z przeciwnej strony. I jak widzicie, sytuacja była naprawdę gorąca i niewiele brakowało. Miejmy nadzieję, że dzięki pokazywaniu nieodpowiednich zachowań w końcu kierowcy kiedyś zrozumieją, jak nie powinni jeździć. Sprytny kierowca Opla myślał, że ominie osobówkę i ciężarówkę i tym sposobem skręci sobie w lewo. No cóż, wymusił on tylko pierwszeństwo na autorze nagrania. Niektórzy kierowcy zrobią wszystko, by oszczędzić kilka sekund, nawet wyprzedzając pod prąd. Dobrze, że z przeciwnej strony nie jechał żaden samochód. Ten kierowca łamie przepisy i wyprzedza nagrywającego na podwójnej ciągłej. Wyprzedzający na tym nagraniu nie zachował szczególnej ostrożności przy wyprzedzaniu i wymusił na samochodach znajdujących się na lewym pasie hamowanie i zjeżdżanie na prawy pas. Srebrny samochód chciał jechać na rondzie w lewo. Dokonał on wymuszenia na autorze nagrania oraz na kierowcach znajdujących się na rondzie. Bohaterem tego nagrania jest pan autobus Mercedes-Benz. Akcja rozgrywa się na skrzyżowaniu, gdzie czekamy na zielone światło do ruchu w lewą stronę. Podkreślam, do ruchu w lewą stronę. Natomiast kierowca autobusu uznał, że skoro może skręcić w lewo, to także może zawrócić. No niestety nie ma on racji, bo był nakaz skrętu w lewo. Gdyby nie było tego nakazu, to owszem mógłby to zrobić. Jedyne, co aktualnie pan busiarz zrobił, to zablokował skręt w lewo dla autora nagrania i ten musiał czekać do następnych świateł. No także dla samochodów, które ponownie dostały zielone światło.
Kierowca ciężarówki nie hamuje przy skrzyżowaniu, gdzie piesi już znaleźli się na drodze. Ciężarówka strąciła kilka słupków i cudem nie wywróciła się przy tak ostrym manewrowaniu. Mało brakowało i doszłoby do naprawdę poważnego wypadku. Ten kierowca ostro popłynął. Wskazuje, że chce skręcić w lewo, ale niestety zbyt wcześnie skręcił i na jego nieszczęście jedzie właśnie pod prąd. Szczerze mówiąc, nie jest to chamski ruch. Jestem raczej pewien, że się po prostu zagapił i skręcił tam, gdzie nie powinien. No oczywiście to go nie usprawiedliwia, ale raczej na długo zapamięta tą sytuację. Kierowca, którego zobaczycie przez chwilę po lewej stronie, w złych warunkach pogodowych, na śliskiej nawierzchni, przy dużej prędkości, jedzie pod prąd i przez pasy. Pewnie sobie pomyślicie, że to nie jest duże wykroczenie, ale niestety jest bardzo duże. Za samo wyprzedzanie na pasach można otrzymać do półtora tysiąca złotych mandatu i piętnaście punktów karnych. Srebrna Jariska mgnie przez drogę pod prąd, łamiąc szeregi przepisów, bo gdzieś jej bardzo śpieszno. Nagranie z kierowcą Audi. Jak możecie się domyślić, stanie się tutaj jak zwykle coś chamskiego. Nasz autor nagrania jedzie sobie spokojnie za tym kierowcą. Samochodem Audi kieruje jednak prawdopodobnie jakiś desperat, bo jak widzicie, tym ostrym hamowaniem liczył na kraksę z nagrywającym. Ubezpieczalnia by raczej nie zadawała zbędnych pytań, tym bardziej, że sytuacja zdarzyłaby się na torach. Niezła próba, ale na szczęście nie uda na cwaniaczku. Kierowca Porsche bawi się jak w grze komputerowej, jadąc na zderzaku innych samochodów, albo wyprzedzając praktycznie na styk, powodując stres u innych uczestników ruchu i tworząc niepotrzebnie zagrożenie drogowe. Instant karma to rzadkie zjawisko, ale jak już się wydarzy, to naprawdę jest grubo. I podobnie jest w tym przypadku. Pierwszy kierowca wyprzedza i jedzie pod prąd, a chwilę później dołączył do niego drugi kierowca. Lecz żaden z nich nie wie, co za chwilę się zadzieje. I uwierzcie mi, pewnie bardzo tego będą żałować. No ale cwaniaczki długo sobie nie pojadą pod prąd, bo jak widzicie, mieli ogromnego pecha i trafili na konwój policyjnych motocykli. Wpadli dosłownie jak śliwka w kompot. No może to ich czegoś nauczy. Kolejny manewr wyprzedzania, lecz tym razem samochód jechał praktycznie na czołowe, z nagrywającym. W chamski sposób wcisnął się na nie swój pas, bo mu się gdzieś śpieszyło. Jednakże nie jest to wytłumaczeniem. Kierowca tego Mercedesa chyba już nie pierwszy raz dopuścił się wymuszeń na drodze. Jak widzimy, nasz autor nagrania Przez niego musiał przeczekać, aby bezpiecznie skręcić w lewo. Kierowca, którego za moment zobaczycie, ewidentnie chyba pierwszy raz musiał wjechać na drogę szybkiego ruchu. Miał pięćdziesiąt procent szans, że wjedzie na prawidłowy pas, jak widać, źle obstawił i właśnie jedzie pod prąd. I co najlepsze, nie zamierza zawrócić, tylko dalej jedzie, co jest o wiele gorsze, bo mógłby mieć zderzenie z innymi uczestnikami ruchu drogowego. Mandat za takie przewinienie to dwa tysiące złotych i sześć punktów karnych. Czarny samochód wyprzedza autora nagrania w bardzo ryzykowny sposób. Jedzie pod prąd, przecinając podwójną ciągłą. To było bardzo lekkomyślne zachowanie. Kierowca Skody ostro tutaj popłynął. Na rondzie skręca w lewo, po to, aby potem skręcić na drogę, na którą mógłby skręcić przy pierwszym wjeździe w prawo na rondzie. Nie wiem, jak on to w głowie sobie obliczył, że taki manewr będzie tym najszybszym i właściwym. Jazda po ciemku bywa niebezpieczna, szczególnie gdy mamy do czynienia z jakimś wariatem na drodze. Tak jak w tym przypadku, nie chce mi się nawet zliczać ilości przepisów, które ten pan złamał, ale sami oceńcie to zachowanie. Ścinanie pasów i agresywne wyprzedzanie i nocna pora to niestety zwykle nie kończy się dobrze. Na dodatek wszystko odbywało się na zakręcie, co zwiększa ryzyko kolizji lub wypadku. Naprawdę ręce opadają. Podczas wyprzedzania musimy zachować szczególną ostrożność i mieć dobrą ocenę sytuacji. Na dobrą ocenę sytuacji składa się także to, czy widzimy dobrze drogę i nadjeżdżające pojazdy z przeciwnej strony. Tutaj mamy niestety wzniesienie, które powoduje, że nie widzimy, czy coś jedzie z przeciwnej strony, a kierowca mimo wszystko uparcie wyprzedza. Ta sytuacja była dosyć nieodpowiedzialna. Kierowca czarnego samochodu, którego zaraz zobaczycie, to wyjątkowy narwaniec, prawie spowodował wypadek jazdą pod prąd, bo bardzo śpieszyło mu się jechać w lewo. Dosłownie tak bardzo, że był gotów za to poświęcić czyjeś życie.